Mocne argumenty profesora Lipniackiego. Pan profesor Kuna, proszę o odpowiedź.
Szanowny panie profesorze, bardzo panu dziękuję. Sam pan powiedział, że nie jesteśmy w stanie pomóc chorym na nowotwory i chorym z chorobami serca. Przed chwilą.
Tak.
Na nowotwory w Polsce umiera rocznie 100 tysięcy ludzi. Na choroby serca umiera w Polsce ponad 200 tysięcy ludzi. Nie jesteśmy w stanie im pomóc. Na COVID do dzisiaj zmarło około 6 tysięcy osób. I tymi się mamy zajmować. Proszę państwa, to nie jest tak, że COVID zabija ludzi zdrowych. Bardzo, bardzo rzadko to się zdarza. Tak naprawdę COVID przyspiesza zgon osób z chorobami przewlekłymi. Jeżeli nie będziemy dobrze tych chorób leczyć, to tych zgonów będzie jeszcze więcej. Ja się nie zgadzam z tym, że my zwalczymy wirusa, czy że wrogiem jest wirus. Wszystko zależy od naszego organizmu. Wszystkie badania w tej chwili pokazują, że to, czy ktoś zachoruje ciężko, czy przejdzie łagodnie, czy w ogóle nie będzie miał objawów choroby COVID pomimo zakażenia wirusem, zależy od nas, od wielu czynników. I apeluję o to, żebyśmy dbali o pacjentów, bo przykład jest bardzo prosty. Leczymy dobrze nadciśnienie, COVID się nie rozwija. Nie leczymy nadciśnienia, chory może umrzeć. A więc pokazuję panu, ja dążę do tego samego, tylko wybieram inną drogę. Ja próbuję za wszelką cenę uratować chorych z nowotworami, chorych z chorobami serca i ich nie lekceważę. A państwo chcą tylko i wyłącznie leczyć COVID. Ja wiem, że to jest bardzo wygodne. Ja uwielbiam leczyć jedną chorobę, tak jest najłatwiej. Natomiast kiedy trzeba leczyć kilka różnych chorób i człowieka, który ma wiele współchorobowości, proszę mi wierzyć, to jest wielki wysiłek umysłowy i wielki wysiłek tak naprawdę całego systemu. Natomiast ma pan rację, panie profesorze. Mamy problem z brakiem personelu medycznego. Absolutnie się z tym zgadzam. I to jest nasze największe ograniczenie, nie liczba łóżek w szpitalach, brak personelu medycznego. Ale a propos anestezjologów. Ja dzisiaj rozmawiałem z koleżanką z Bydgoszczy, która prowadzi ośrodek tlenoterapii dla chorych z COVID i powiedziała mi krótko. Jeżeli my dobrze leczymy chorych z niewydolnością oddechową, u mnie na kilkuset chorych ani jeden nie wymagał respiratora i ani jeden nie wymagał pomocy anestezjologa. Więc jak to jest? Można to zrobić, tylko trzeba mieć wiedzę i trzeba tą wiedzę zastosować. Taką wiedzę mamy w Polsce i w tej chwili w Agencji Oceny Technologii Medycznych próbujemy te dobre wzorce poszerzyć na inne szpitale w Polsce.
Pan profesor Tomasz Lipniacki.